Cześć, z tej strony PsiakLPS. I dziś dostałam paczkę, sorki, że powiedziałam kupiłam. Dostałam paczkę od youtuberki, czyli list od widzów. Taka paczka, tu jest imię i nazwisko. A teraz rozpakujmy. Tutaj mam troszkę już otwartą. Jezus, ale co tam? Jest tu chyba list. Mam. To jest list. Nie będę go czytać. O, i już tutaj się rozpakowało, więc to wezmę. Okej, i teraz zacznijmy od rzeczy. Wysypę rzeczy. Tak, takie do badania. To i to. To jest do picia. To chyba jest jakiś chomik pet shop. Oj, coś mi się tam przeturlało. <laughs> Dobra, tak, takie. No, Jezus. Dzisiaj mam dzień wywrotki. Jest 13, a ja kameruję już film. Takie coś. Oraz takie coś. Jeszcze coś. I to, dobra. A teraz pet shopy. Widzicie tam ten cień? O, raczej nie widzicie, ale dobra. Szkoda, że nie widzicie. Ale dobra. Teraz pet shopy. Taki słodki chomik, śliczny. To chyba do niego stopicie. O. <laughs> Dobra. Taki chomik oraz mam zamknięte oczy. Spaniel! Wow! Spaniel, Jezus. Od mojego starego spaniela oderwała się głowa. Skąd ona o tym wiedziała, że mi się oderwała od niego głowa? Ale fajnie. Jezus! Spaniel! Dobra. Tak wyglądają moje nowe pet shopy. Tu jest spanielek. On jest nowusieńki. Widzicie? Chyba nowiutki. Tak to wszystko wygląda. Dobra, nie będę tego podnosić. Juhu! Ale fajnie, spaniel Jezus. Widzicie ten cień tu? O, to się podnosi. Ale... No to chyba na tyle.